Tego dnia padał deszcz, byliśmy przeziębieni i to były nasze ostatnie dni w Indiach, ale jedno było pewne. Muszę zobaczyć Złotą Świątynię, bez względu na wszystko. Ponad 2 godziny jazdy samochodem, zatkany nos i łzawiące oczy i w końcu Amritsar. Miasto Sikhów i duchowego centrum Pendżabu. Byliśmy tam ja, mój mąż oraz dzieciaczki i jego siostra, kuzynka z mężem i bratanica. Szliśmy główną ulicą w stronę świątyni. Przed wejściem obowiązkowo trzeba zdjąć buty i obmyć stopy. Każdy nakłada również nakrycie głowy z szacunku. Złota Świątynia, czyli Harmandir Sahib, została zbudowana w 1589 roku. Górna część pokryta jest czystym złotem, aż 750 kg. Codziennie przychodzi tu ponad 100 tysięcy pielgrzymów. To jedno z najświętszych miejsc dla wyznawców sikhizmu. Sikhizm to religia pokoju i równości. Wszyscy są równi przed Bogiem, bez względu na pochodzenie, płeć czy status. Sikhowie wierzą w jednego Boga, karmę, pomoc innym i wewnętrzny rozwój. Każdy może tu wejść bez względu na religię. Mimo deszczu, mimo choroby, czułam ogromny spokój. Ta świątynia to coś więcej niż miejsce, to doświadczenie. Czas się zatrzymał, czułam wdzięczność. Jeśli kiedykolwiek będziesz w Indiach, Złota Świątynia w Amritsarze to obowiązkowy punkt. Nie tylko dla oczu, ale i dla duszy, bo czasem to nie idealna pogoda czyni chwilę piękną, tylko serce, z jakim ją przeżywasz. A wiecie, co mnie najbardziej poruszyło? W świątyni codziennie wydawane są darmowe posiłki dla każdego. Bogaty, biedny, turysta, wyznawca innej religii, wszyscy siadają razem i jedzą jak równi. To miejsce uczy pokory, jedności i szacunku do drugiego człowieka. W środku świątyni, w samym centrum wody, znajduje się święta księga Sikhów, Guru Granth Sahib. Czytana jest na głos non-stop 24 godziny na dobę od setek lat. Nawet jeśli jesteś z innego świata, innej kultury, tutaj czujesz się przyjęta i zauważona. Moje serce zapamięta ten dzień na zawsze. Nieidealny, mokry, zakatarzony, ale piękny właśnie dlatego, że prawdziwy.